Dziś pierwsza kolejka tego jakże emocjonującego turnieju. Pytanie, które ciśnie się na usta, to która ze stron jest lepiej przygotowana i nie da się presji. Drodzy Państwo, witamy serdecznie i zapraszamy na futbolowe emocje. Powinno być ciekawie. Piłkarki obu ekip są ponoć świetnie dysponowane. Dzisiejsze spotkanie obejrzą z Państwem i skomentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dzisiaj rozpoczynamy fazę grupową tego turnieju. Dziś ktoś może zrobić pierwszy krok w drodze do finału. Reprezentacja Norwegii mierzy się z Kanadą.
Tomku, to zawsze są emocje, bo w takim turnieju międzynarodowym nie ma wbrew pozorom miejsca na potknięcie. Oczywiście zaczynamy dopiero fazę grupową, ale piłkarki obu drużyn wiedzą, że w przypadku porażki trudno będzie tutaj awansować. Ciekaw jestem bardzo tego spotkania.
Przed nami wyjściowy skład Norweżek.
Widzimy, że dzisiaj drużyna występuje w ustawieniu cztery pięć jeden. Jest to ofensywna wersja tego ustawienia, więc zapowiada się otwarty mecz z ich strony.
Przed nami skład drugiego z zespołów.
Widzimy, że obie drużyny są ustawione dziś ofensywnie, ale przy formacjach cztery pięć jeden możemy być świadkami dużego tłoku w środku pola. Kluczem będzie narzucenie własnych warunków gry w tym meczu.
Norweska kadra kobiet swoją złotą erę przeżyła w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem dwa tysiące. W tym czasie Norweżki zdobyły dwa Mistrzostwa Europy, mistrzostwo i wicemistrzostwo świata oraz złoto i brąz Igrzysk Olimpijskich.
Trudno się dziwić temu pasmu sukcesów, skoro w kadrze grały wtedy takie postaci jak Hege Riise, Bente Nordby, Linda Medalen, Marianne Pettersen czy Ann-Kristin Orens.
Bisset. I przejmuje teraz piłkę. Ma dobre opcje do rozegrania. Tracą jednak piłkę. Teraz muszą dobrze ustawić szyki obronne. Ostry atak na nogi. To nie może się skończyć inaczej niż pokazaniem żółtej kartki. Sędzia nie ma wyjścia i sięga po żółty kartonik. Ale mnie zastanawia ta gorąca głowa tak wcześnie w meczu. Teraz będzie się grało znacznie trudniej.
Faktycznie, to właściwie pierwsza taka wpadka. Każda następna może oznaczać dyskwalifikację, a przed nami praktycznie całe spotkanie.
O proszę, dopieściła teraz to podanie. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Zaczną się wreszcie emocje. Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. Zbudowanie akcji to jedno, druga sprawa to wykończenie. Brawa za skuteczne zastawienie się i precyzyjny strzał.
I zaczynamy grę po pierwszym trafieniu. Leon. Rose. Lawrence. Rose. I podanie do Lawrence. Znowu są przy piłce. No i teraz, czy to trafi? Ale radzi sobie z tym strzałem bez trudu. Choć zapowiadało się groźnie. Huitema. Leon. Bardzo dobre to podanie. Ależ było blisko! W ostatniej chwili przerwała tę akcję. Znakomita gra w obronie. Oj, prosta strata. O, uwaga, ta akcja ma potencjał. Teraz będzie chciała zagrać kluczowe podanie. Tak! Zdołała wyrównać! Mecz teraz zaczyna się od nowa. No popatrzmy, co teraz będzie.
Na powtórce widać podanie wymierzone idealnie, jak w jakiejś grze komputerowej. Ale tutaj mieliśmy też pokaz, jak należy wykańczać sytuację, gdy obrona naciska i nie pozwala dobrze przymierzyć. Pełen spokój i skuteczny strzał w światło bramki.
Jeden do jednego. Gramy od środka. Przy piłce Jensen. No, teraz jest potencjał na ciekawą akcję. To się nazywa odpowiedź. Znowu prowadzą bramka.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie, ale największe brawa należą się chyba za wykończenie tej sytuacji. Obrona robiła co mogła, żeby nie dopuścić do strzału. Niełatwo jest skierować piłkę do bramki pod taką presją.
Jest dwa do jednego i ruszamy od środka. Leon. Julia Grosso. Leon. Shelina Zadorski. Rose. Saint George. No, ewidentnie faul taktyczny moim okiem. Sędzia może sięgnąć po kartkę. Sędzia chce utemperować grę, więc sięga po żółtą kartkę.
Bezdyskusyjnie ma rację.
I teraz, czy to wpadnie? Świetna obrona! Przerzuca piłkę nad poprzeczką. Dogrywa z rzutu rożnego w pole karne. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Naprawdę fenomenalny występ w pierwszej połowie. Zobaczyliśmy indywidualny spektakl.
Doskonały występ w pierwszej połowie. Udało się rozwiązać worek z bramkami i pomóc drużynie.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Bergsvand. Vilde Borisa. Bergsvand. Biset. Borisa. Teraz czy trafi? No tak, w tym przypadku to z dużej chmury mały deszcz. Pewna obrona strzału. Rose. Lawrence z piłką. Rose. Grosso. Zadorski. I zadziałał ten pressing blisko bramki. Co teraz? Nie do wiary! Udało się to wyciągnąć! Wyśmienita interwencja. No lepiej nie dało się tego zrobić.
Na pewno będzie sobie wyrzucać, może to nie najlepsze wykończenie, ale nie możemy umniejszać tej obronie. Świetne zachowanie.
Zagrywa teraz piłkę w szesnastkę. Nieźle wygląda ta akcja. Ciągle groźnie. Kolejny rzut rożny. Podaje z rogu w pole karne. I teraz przejmują piłkę. Ależ się teraz bawi.
Najwyższe słowa uznania. Znakomita sztuczka techniczna.
Grosso. Złe było to podanie. Pomyliły się Norweżki. Strata. Jesse Fleming. Julia Grosso. Leon. Do końca podstawowego czasu gry. Już tylko kwadrans. Jesse Fleming.
Rose. Rose. Grosso otrzymuje podanie. Shelina Zadorski. Zadorski. Huitema. Rose. Ona tu jeszcze nie powiedziała ostatniego słowa. Cały zespół wierzy w wyrównanie w końcówce. Teraz, czy dobrze to wykończy? I co? I słupek! Znowu są przy piłce.
Niewiele brakowało, żeby to podanie doszło.
Carl. Okazuje się, że pogramy tylko o minutę dłużej. Tak, to ostatni gwizdek w tym meczu Pucharu Reprezentacji Kobiet. A na ich twarzach zagościła radość. I wydaje mi się, że także ulga. Udało im się dziś wywalczyć ważne zwycięstwo.
Drużyna musiała drżeć o zwycięstwo do ostatniej chwili. W końcu miała tylko jedną bramkę przewagi, ale ostatecznie to wystarczyło do wygranej.
Nie mam wątpliwości, że po tym spotkaniu będzie wysłuchiwać peanów na swoją cześć. I słusznie.
Naprawdę bardzo dobry występ. Rywalki nie potrafiły sobie z nią poradzić. Dwa razy trafiła do siatki i miała duży udział w zwycięstwie.